Czy zagram na drugim sezonie Anarchii S M P? Generalnie to jakiś czas temu wstawiłem sobie posta z pytaniami do Q and A. Jednym z najbardziej przewijających się pytań było to, czy zagram na drugim sezonie Anarchii S M P. No bo generalnie, jak dobrze wiecie, całkiem niedawno zakończył się oficjalnie pierwszy sezon Anarchii S M P. I ja wraz ze wszystkimi chłopakami z Anarchii zebraliśmy się na spawnie i wspólnie zakończyliśmy sześć miesięcy grania. No dobra, ale co dalej? Jak już zostaliście poinformowani przez na przykład Dexiego czy Sagiego, na pewno nastąpi drugi sezon. I mimo tego, że na ten moment nie mogę wam zdradzić, kiedy on się rozpocznie, to mogę wam teraz odpowiedzieć na pytanie, że tak, zagram na drugim sezonie Anarchii. Generalnie to nie wiem, czemu miałbym w ogóle nie zagrać. Przez cały czas z każdym członkiem Anarchii utrzymuję bardzo dobre relacje i nadal bardzo fajnie tworzy nam się content, dlatego totalnie nie ma powodów, żebym nie zagrał na drugim sezonie. A poza tym, to uwierzcie mi, że na drugi sezon mam naprawdę ciekawy plan na grę i będzie on znacząco różnił się od tego, który widzieliście u mnie do tej pory. Dlatego miejcie się na baczności, bo już niedługo zobaczycie mnie na drugim sezonie. A, no i oczywiście wbijajcie na blockhub kropka p l, gdzie znajdziecie najlepszy tryb box P V P.